Od nowego roku akademickiego na grafice na Uniwersytecie S W P S czekają nas kolejne zmiany programowe, bo zmiana to jedyna stała. Na naszym wyjątkowym kierunku projektowym wprowadzamy dwie ścieżki kształcenia: grafikę użytkową i projektowanie produktu cyfrowego.
Użytkowe, używalne i użyteczne projektowanie to zawsze była, jest i będzie nasza supermoc. Supermoc, którą wykorzystujemy, projektując systemy identyfikacji wizualnej, informacji wizualnej, projektując publikacje czy opakowania. Nasi studenci projektują z myślą o człowieku. Projektujemy z ludźmi, o ludziach i dla ludzi, pamiętając o tym, że ci potrzebują środowiska do życia i przeżycia.
Skeuomorphism, Material, Flat czy może Augmented? Wraz z nowym rokiem akademickim otwieramy drzwi do świata cyfrowego, w którym będziemy eksperymentowali z różnymi formami interfejsów, produktów cyfrowych, U X, U I, Interaction Design czy rzeczywistością wirtualną i projektowaniem multimediów.
Choć konsekwentnie uczymy się zmiany, to pewnych rzeczy wcale nie zamierzamy zmieniać. Zawsze będziemy działać z otoczeniem i dla otoczenia. Będziemy zapraszać do współpracy różne organizacje, które tak jak my wierzą, że dobry projekt jest nie tylko estetyczny, ale przede wszystkim, że odpowiada na trafnie zdiagnozowane problemy i potrzeby.
W końcu projektowanie komunikacji wizualnej to rozwiązywanie problemów w celu organizacji społecznej rzeczywistości. Nierzadko przez jej irytację, podważanie status quo, kwestionowanie normalności, wreszcie subtelne orientowanie odbiorcy w świecie kodów, znaków, marek. I choć jedyną stałą jest zmiana, to w naszym świecie niezmienne pozostanie kształcenie projektantów z zakresu komunikacji społecznej. Kluczowa bowiem jest świadomość, co, jak, dla kogo i po co chcemy komunikować. Nie będzie nadużyciem powiedzenie, że nie ma projektowania bez komunikacji, ale jest komunikacja bez projektowania.